Pokażę Wam, jak zrobić warkocz na szydełku. Będziemy zawsze pracowali na zestawie czterech. Robimy sobie więc słupków, tyle ile nam jest potrzeba. No i zaczynamy nasz pierwszy krok. Słupek podwójnie nawijany, czyli nawijamy dwa razy na szydełko włóczkę. I z tym naszym słupkiem wbijamy się pod trzeci słupek poprzedniego rzędu. I przerabiamy sobie do końca. I znowu słupek podwójnie nawijany, a więc dwa razy nawijamy włóczkę. Wbijamy się pod czwarty słupek z poprzedniego rzędu. Znowu będziemy nawijali dwa razy naszą włóczkę na szydełko. I teraz z kolei wbijemy się pod pierwszy słupek z poprzedniego rzędu, z tej naszej czwórki. Przerabiamy. I znowu dwa razy nawijamy i wbijamy się pod drugi słupek z poprzedniego rzędu. Przerabiamy do końca i lecimy sobie z naszym wzorem dalej, no jakimkolwiek wzorem, jaki sobie wymyśliliśmy. Mój wzór jest bardzo prosty. Będzie to ocieplaczyk ze starego swetra. Kontynuujemy z naszym wzorem. W drugim kroku będziemy już pracowali tylko na samych słupkach, nie na słupkach podwójnie nawijanych. I będziemy po prostu lecieli sobie z kolejnością raz, dwa, trzy, cztery. Nie będziemy już nic kombinować. No i zapraszam na ten drugi krok. Więc zaczynamy. Robimy nasz słupek pierwszy pod pierwszy słupek podwójnie nawijany z poprzedniego rzędu.
Nawijamy raz. Będziemy robić następny słupek pod drugi słupek podwójnie nawijany z poprzedniego rzędu. Musimy go sobie złapać od spodu. O tak. Właśnie. Przeciągamy. No i przerabiamy sobie go do końca. I znów kolejny słupek, tym razem pod trzeci słupek podwójnie nawijany z poprzedniego rzędu. No i ostatni warkoczowy słupek pod czwarty słupek podwójnie nawijany. No i kontynuujemy nasz wzór. Pamiętajmy zawsze o kolejności słupków podwójnie nawijanych, czyli pod trzeci, pod czwarty, pod pierwszy i pod drugi słupek z poprzedniego rzędu zawsze się wbijamy. No i to by było właściwie, moi drodzy, na tyle. Życzę Wam miłych doświadczeń z warkoczami i przyjemnych eksperymentów. I mam nadzieję, że zobaczymy się jeszcze.